Siema! Witam wszystkich serdecznie po dłuższej przerwie. Ponad rok nie nagrywaliśmy żadnych materiałów, ale postanowiliśmy, że wrócimy i zaczniemy z powrotem nagrywać jakieś ciekawe materiały związane z unboxingiem sprzętu dla graczy. Ponieważ bardzo dużo tego sprzętu ostatnio wyszło i myślę, że będzie jeszcze więcej wychodzić. Praktycznie wszystkie firmy dzisiaj związane z branżą IT starają się wypuszczać swoje własne produkty gamingowe. Dlatego tego sprzętu jest coraz więcej i mamy co robić. Więc spodziewajcie się w najbliższym czasie dużej ilości materiałów na temat sprzętu, jakieś inne związane z poradami. Materiały będą też dotyczące sprzętu właśnie dla graczy, jakiejś konfiguracji, jakieś wyjaśnienia dotyczące klawiatur na przykład mechanicznych, jak dobrać klawiaturę, jak dobrać myszkę. No, materiałów będzie bardzo dużo, nie tylko ja będę się już tym zajmować, będzie też kolega, który będzie mi pomagał. Serdecznie zapraszamy. Na początek mamy dla Was klawiaturę mechaniczną, chyba pierwszą klawiaturę mechaniczną firmy Logitech. Jest to model Logitech G910 na przełącznikach mechanicznych tejże właśnie też firmy. Nazywają się te przełączniki Romer G. No i chyba tyle. Zapraszam Was do materiału, ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Postaramy się za każdym razem, może nie, ale bardzo często, przynajmniej 2-3 razy w miesiącu będziemy starali się w jakiś sposób wynagrodzić to, że chcecie nas oglądać i dla wszystkich naszych subskrybentów będziemy rozlosowywać jakieś nagrody. Będą to najczęściej jakieś gadżety, czasami nawet i sprzęt, który będziemy recenzować, także warto zostać naszym subskrybentem, tym bardziej, że materiałów będzie bardzo dużo w najbliższym czasie i nagród też, i różnych giveawayów będzie dosyć, dosyć dużo. Na początek do rozdania dla Was będzie koszulka w rozmiarze M. Jest to koszulka firmy Roccat. Oryginalna koszulka. Także wystarczy, że zostaniecie naszym subskrybentem i będziecie mogli wziąć udział w losowaniu właśnie tej koszulki. To na dobry początek, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, nagród będzie dużo więcej. Wystarczy zostać naszym subskrybentem. No i tyle. Zapraszam Was w takim układzie do obejrzenia pierwszego unboxingu po dłuższej przerwie, tej właśnie że klawiatury, jak powiedziałem na początku. I chyba tyle. No dobra, czas przystąpić do unboxingu klawiaturki Logitech G910. Producent zapakował ją w dosyć solidne pudełeczko, które będzie pewnie się pięknie prezentować gdzieś na półkach sklepowych w marketach. Oczywiście tutaj bardzo mocno podkreślone jest, że ta klawiatura mechaniczna jest na nowych przełącznikach, które stworzył, jak twierdzi Logitech. Są to przełączniki Romer G lub po prostu Romer G.
No, są to przełączniki stworzone od podstaw przez firmę Logitech. Ale więcej na ich temat powiem w drugiej części materiału, w sensie nakręcę oddzielny materiał na temat tej klawiatury, ponieważ teraz tylko będzie tylko i wyłącznie unboxing tego produktu. No dobra. Jeszcze pokażę pudełko z tyłu, jak wygląda. No i trzeba tą klawiaturkę otworzyć. Pudełko dosyć solidne. Duży znaczek G, czyli to jest, można powiedzieć, logo produktów Logitecha dla graczy. Tak wygląda po otworzeniu. Nie było żadnej folii, także ta klawiatura tak wygląda od samego początku. Była bez żadnej folii zapakowana. Dobrze. Tak wygląda mniej więcej produkt. Znaczy, jeszcze mi się stopka otworzyła. Trzeba go wyciągnąć. Czy coś więcej tutaj jest? No, jest klawiatura. Oczywiście. Czyli to, co najważniejsze. W środku są jeszcze sterowniki. Nie, nie ma sterowników. Jest to tylko i wyłącznie instrukcja obsługi. Pewnie są tam jakieś dodatkowe brednie marketingowe. No tak mówię brednie, no bo to po prostu bardzo wiele rzeczy często producenci no, oprócz samego produktu chcą nam przekazać. Dlatego mówię brednie. Więcej tutaj mówię nic, <clears throat> więcej nic ciekawego tutaj nie ma. Jest jeszcze dodatkowa podstawka pod nadgarstki. Zaraz ją zamontujemy. Odkładam na bok. No i tak prezentuje się sama klawiaturka. Przewód, klawiatura, podstawka dodatkowa pod nadgarstki. Pod spodem co znajdziemy? No znajdziemy bardzo fajne, dosyć duże gumki antypoślizgowe i dosyć solidnie wykonane. Fajnie strzelają stopki, czyli myślę, że spokojnie one będą dosyć długo nam służyć. Tutaj jest też takie logo podświetlane, przeźroczyste G910, ale to już jak ją podłączę, to zobaczycie, jak ona się świeci, ponieważ klawiatura jest podświetlana w 16,8, czyli no w pełnej barwie, w pełnej gamie dostępnych na komputerach kolorów. No i co? No i chyba w sumie tyle. Cicho, kiciuś. Aha, zapomniałbym powiedzieć, tutaj jest jeszcze taki dodatkowy panel wysuwany, w który możemy włożyć telefon komórkowy, ale to pokażę już w drugiej materiale, który będę nakręcał już z podłączenia samej klawiatury, po prostu moje wrażenia, ponieważ ja będę tą klawiaturę używać przez następny, nie wiem, tydzień, może dwa i nakręcę drugi materiał z wrażeniami dotyczącymi używania tego produktu.
Wiem, że Logitech a propos tej właśnie podstawki na telefony komórkowe udostępni dodatkowe oprogramowanie, za pomocą którego możemy, no nie wiem, sprawdzać, co tam w komputerze piszczy, co się dzieje, jakieś ewentualnie nawet coś tam przestawiać sobie. Dosyć przyjemnie chodzi. Przyciski posiadają tutaj takie wypustki. Nie są tak zrobione jak standardowe przyciski w tych normalnych klawiaturach, no, czy nawet powiedzmy takich typowych klawiaturach dla graczy, tylko tu są takie wyżłobienia specjalne i po bokach takie, nie wiem, jak taki mini rąb jest zrobione, że no, palce dosyć fajnie trzymają się w samym przycisku, nie? Ale no więcej rzeczy na ten temat powiem w kolejnym materiale, bo będzie dodatkowy kolejny materiał ten. To, co mi się jeszcze podoba, to jest to pokrętełko tutaj do zmiany natężenia dźwięku, ponieważ ja osobiście wolę, jak jest takie analogowe pokrętło, które możemy dopasować sobie bardzo precyzyjnie natężenie dźwięku, czyli głośność, niż powiedzmy stopniowo plus minus robić z tego, bo no nie zawsze się utrafi tak, jakbyśmy chcieli. Tutaj oczywiście są przyciski multimedialne, tu jest przycisk do wyłączenia podświetlenia, tu jest przycisk do zablokowania klawiszy Windows. No i tutaj cała sekcja przycisków G, czyli tych, których możemy zaprogramować. No dobrze, za chwileczkę podłączę klawiaturę i zobaczymy, jak ona się będzie prezentować podłączona i podświetlona, bo to chyba jest w tym momencie najważniejsze, żeby zobaczyć, jak ona wygląda podświetlona. A więc klawiatura jest podłączona i w tym momencie nie są zainstalowane sterowniki jeszcze w komputerze, dlatego ona standardowo od razu, jak widzicie, przed chwilą jeszcze pulsowała takimi pełną gamą kolorów, a w tym momencie przeszła w taki tryb niebieski, bo chyba już system ją rozpoznał. No, jak widzieliście przed chwilą, ten efekt kolorów tęczy był dosłownie oszałamiający i tak właśnie ta klawiatura jest podświetlana, więc niech was nie myli w tym momencie ten niebieski kolor podświetlenia, bo w drugiej części poświęconej tej klawiaturze pokażę właśnie, jak się ją podświetla i jak wygląda w innych kolorach podświetlenia. A na ten moment, pomimo bardzo dużego światła, które jest z tyłu za aparatem w celu oświetlenia tutaj tego mojego biurka, to jak widzicie, wydaje mi się, że bardzo dobrze jest podświetlona, ponieważ każdy przycisk ma swoją jakby oddzielną diodę, czy nie wiem, jakiś tam system podświetlenia, który sprawia, że no jest to podświetlenie bardzo, bardzo wysokiej jakości. No mi osobiście ono się podoba i no mówię, będę używać tej klawiatury przez następny tydzień, może dwa i nakręcę drugą część materiału poświęconą temu produktowi. A na ten moment, no, jak widzicie, klawiaturka tak wygląda. Nic więcej oprócz tych takich szczątkowych informacji, które były na pudełku, czyli tego, że klawiatura jest na przełącznikach mechanicznych, stworzonych przez firmę Logitech. Oprócz tego, że właśnie jest podświetlona w 16,8 milionów kolorów, nic Wam więcej tutaj nie powiem. Wiem jeszcze tylko jedno, <laughs> że czas reakcji niby jest według producenta najniższy spośród wszystkich klawiatur, jakie są w tym momencie na rynku, więc no, zawsze te jakieś ułamki milisekund mogą zadecydować podczas gry o, powiedzmy, o jakiejś tam, nie wiem, fragu, czy jakiejś sytuacji związanej z grą.
Dziękuję za obejrzenie materiału poświęconego klawiaturze Logitech G910. Dodam jeszcze, że klawiaturę dostaliśmy bezpośrednio od samego Logitecha. Nie ma jej jeszcze niestety dostępnej, tak jak przynajmniej sprawdzaliśmy, w żadnym sklepie online'owym. Nie można jej nigdzie kupić. Wiem, że niedługo pojawi się ona w sklepie, z którym współpracujemy, jest to sklep procpu.pl. Nie znamy jeszcze ceny, więc no, tyle na ten temat. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Zapraszam już do kolejnej recenzji. Będzie to myszka firmy Asus, będzie to Asus Gladius z serii ROG, czyli Republic of Gamers, ponieważ Asus też postanowił wkroczyć w świat sprzętu dla graczy i tego sprzętu troszeczkę wydał. Nie zapomnijcie jeszcze, subskrybenci, że jest konkurs. Wystarczy, że zostaniecie lub już jesteście naszym subskrybentem i zostanie wśród Was rozlosowana koszulka Roccat. Losowanie zostanie nagrane w ciągu najbliższego tygodnia i zostanie też wrzucone na nasz kanał YouTube, więc zapraszamy do śledzenia naszego kanału i trzymajcie się dobrze. Dzięki za poświęcony czas. Cześć.